Dzień dobry wszystkim, Czarny Pan z ekipą wita was w kolejnym odcinku serii z widzami. Jak widać, mamy tutaj akcję buraczaną. Gdzieś tutaj przyjeżdżają do nas przyczepki. Jest nas dziś troszkę więcej osób, siódemka przynajmniej na serwerze może tutaj dzisiaj być. No i zaczynamy w takim razie pracę z pozbyciem się buraków z pola, bo inaczej tego się nazwać tutaj nie da. Buraków jest ogromna, ogromna ilość. Zobaczcie, no tutaj już Robson i NX się nam tutaj zderzyli. Fajnie to wygląda. Aha, i teraz ja będę sobie, ja jestem prawie pełny jakby co, mam 82%, więc Niulko możesz mnie też rozładować. Będą te buraki oczywiście zmielone, mamy tam odpowiednią osobę, która będzie mielić te buraki, to oczywiście za chwileczkę też wam wszystko pokażę. No i oprócz tego mamy NX-a, który będzie rozbudowywał nasze gospodarstwo troszkę przyszłościowo, żeby ono ładnie wyglądało. No na razie lecimy sobie w takim razie z tematem. NX widzę wskoczył do tutaj, dobra, to ja pojadę, wiecie co, z tej strony. Ja pojadę w takim razie z tej strony. Niulko pełny, Robson pełny, no pięknie, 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 lecimy z tymi burakami. Powiem wam, że jest ich tu naprawdę bardzo, bardzo dużo. Przyznam szczerze, ja się troszkę aż zdziwiłem, dlatego że tych buraków jest tutaj po prostu ogromna ilość. Jak widzicie, mamy trzeci kombajn do buraków. W poprzednim odcinku zaczynaliśmy z jednym, teraz potem pod koniec był drugi, a w tym momencie mamy już nawet trzeci kombajn do buraków. No niestety bez tego praktycznie się nie da. Zapomniałeś live'y na Gnadental? No były live'y na Gnadental, to były super, ale oczywiście na Gnadental robiliśmy na 16 osób. No tamto to już było wariactwo po prostu. Zbiory buraków na 16 osób, no tutaj lecimy w tej chwili na 7. Na 6 właściwie, bo pizza akurat wyszedł z serwera, ale to nic. No i zobaczcie, ale dlaczego ktoś tam nie kosi tym żółtym? Ktoś tam miał kosić żółtym, a żółty kombajn stoi sobie i się patrzy. No widzicie, co za zbój. Co za zbój. Ktoś tam pojechał odwozić, a ktoś chyba wyszedł z serwera. No nic, damy sobie radę, zaraz ktoś pewnie dołączy. Robson tak, kazałem odwozić, no bo ktoś miał odwozić, ale chyba jednak będzie trzeba tutaj, trzeba tak, potrzebna jedna osoba jeszcze właśnie do koszenia, to jest taki trochę większy priorytet, do odwożenia potem się ogarnie, więc jak ktoś może kosić, to będzie super. Do odwożenia jedna osoba myślę, że wystarczy tutaj. Okej, ja zasuwam, no na 3 kombajny to już naprawdę pójdzie, myślę, szybko. No to cóż, Robson, możesz troszkę tam pokosić. Dzisiejszy odcinek na pewno nie będzie taki długi, nudny jak poprzedni z jednej rzeczy tak naprawdę. Mamy nadzieję, że skosimy to na 3 kombajny naprawdę, naprawdę szybko. Tak w sumie jakbym to podzielił na 1/3, no to ile? 5 razy jeszcze zostało do przejechania? Mam nadzieję, że tyle właśnie będzie. O, widzę, że ktoś tam zasuwa przez środek. To co, Robson, będziesz w takim razie kosił tym żółtym? Może to będzie lepsza, może to będzie lepsza...
Tak, a nie był długi ten nudny. No widzicie, widzicie, no to fajnie, fajnie. Dobra, jedziemy w takim razie. Tam pojechał kombajn przez środek. Zaraz wam pokażę w ogóle, jak wygląda sytuacja w cukrowni. Enix, jak widzicie, trochę nam zarobił pieniędzy, bo sprzedał dom. Sprzedał domek, więc mamy trochę więcej hajsu, ale oczywiście on tam go wybuduje potem jeszcze, więc też będzie ciekawie. Kurde, ale się tu zrobił normalnie zawijas. Ale się tu zrobił normalnie zawijas. Czekajcie, puszczę go w takim razie prosto, a w międzyczasie pokażę wam, jak wygląda sytuacja w naszej tutaj fabryce. Rozdrabniacz. O, co to? Proszę bardzo, tutaj mamy tartak już, proszę, mamy nawet tartak, to będzie trzeba się też tym zająć, za jakiś czas będzie trzeba tam w ogóle dostarczyć drewno, nawet zapomniałem o tym, że mamy tartak, no a tutaj 102 tysiące litrów, całkiem, całkiem fajnie. No tak, ja tu puściłem prosto pracownika, a pracownik, jak widzicie, nie tyle pracownika, co po prostu puściłem kombajn, żeby jechał prosto, a on sobie pojechał, jak widzicie, i zrobił mi takiego mijaczka nieładnego. Dobra, będzie trzeba to potem poprawić, żeby nie było wstydu. Tak swoją drogą, ja już mam 80% w kombajnie, więc za chwilę będzie mnie można tutaj rozładować. Zaraz ktoś pewnie przyjedzie i mnie tu rozładuje. Będę musiał to zrobić. Dobra. Co będzie z Mahindrą? Mahindrę wykorzystamy. Mahindrę na pewno wykorzystamy. No na pewno nie do transportu buraków, bo buraczków jest troszkę za dużo, ale myślę, że Mahindrę na pewno wykorzystamy. Buraki trzeba odwieźć. Buraki trzeba odwieźć w okolice naszej cukrowni, ponieważ tam, w okolicach naszej cukrowni, wiecie co, może ja się na chwilkę tam teleportuję, bo tutaj oczywiście Enix buduje nam nową farmę, więc to w ogóle będzie wyglądać pięknie. No i tutaj mamy piękną cukrownię, zobaczcie, tutaj sobie jest cukrownia, Trolicz, jak widzicie, wskoczył do Massey Fergusona, pięknie, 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 tutaj właśnie wyładowane są te buraki. A co, jeszcze jedna przyczepka tutaj? Chyba. No i tutaj na kupce, a potem będzie to ładnie mielone, no i jak widzicie Trolicz zasuwa i pięknie mieli. Czy może ogarniemy owieczki albo krówki? Jeżeli będziemy mieli na to pieniądze, to oczywiście, że tak. Dobra, jedziemy sobie w takim razie dalej. Jak będziemy mieli oczywiście takie, będziemy mieli pieniądze, to oczywiście, że sobie coś takiego zrobimy. Czy będą ule? Tak, tu będzie wszystko. Tu będą zwierzęta, tu będą ule. I to tak naprawdę, czy teraz je ogarniemy? Wiesz co, jak ogarniesz całą tutaj farmę, żeby ona ładnie wyglądała, aha, ekstra. <laughs> Nie, no po prostu, to popatrzcie tylko na to, moi drodzy. Takie coś to po prostu potrafimy zrobić tylko na live'ach albo na graniu z widzami. No on przesypuje do mnie, ja przesypuję do niego, no po prostu żyć nie umierać, no ekstra, ekstra. Nie spodziewałem się, że takie coś w ogóle można zrobić. Także jakby się ktoś pytał, czy można przesypywać z kombajnu A do B i jednocześnie z B do A, tak, można i nawet udało się nam to zrobić. Także z tygrysem takie rzeczy tylko, jak widzicie, tutaj możliwe. Dobra.
Przyjechała, jak widzicie, kolejna przyczepka ekstra. Dużo mamy teraz tych buraków. Po kogo? Ja mam 97%, więc Niulko, możesz mnie rozładować. Mam 97%. No tak, Tygrys się wyładował też troszkę do mnie, więc bez problemu. Dobra, patrzcie, ja już jestem pełny, 45 tysięcy litrów, jest, jestem pełniuteńki, 100%, moi drodzy, 100% mam w tej chwili. Za 150 tysięcy powstał, jak widzę, nowy domek, tak mi się wydaje. Zaraz to ja tam przyjadę, zobaczę sobie, co się tam ciekawego na farmie wydarzyło. Dobrze, jedziesz, czarny. No jadę, jadę, tylko że wiesz, ja tu mam i tak nie rozładujesz mnie do końca, nie ma szans niestety, ta przyczepka jest troszeczkę za mała. Okej, Robson przyjechał z przyczepką. Dobra, no możesz wskakiwać, Robson, myślę, do kombajnu. Wydaje mi się, że Niulko sobie tutaj poradzi, albo w razie czego jeszcze Enix nam pomoże, jeżeli będzie taka potrzeba z transportem, zobaczymy. Ważne, żeby to skosić, najważniejsze, żeby skosić, zebrać właściwie, bo to kosić to można sobie tylko te zielone elementy. Dwie przyczepy sprzężyć, wiesz co, no można w sumie. Można. Jak chcesz, to można dwie przyczepy ogarnąć przecież. Ale z wyładunkiem może być tak, z wyładunkiem będzie problem. Dobra, to zostańmy przy jednej przyczepie, bo to w sumie 20 parę tysięcy litrów idzie na jeden raz, więc Niulko, myślę, sobie poradzi. Natomiast jak widzicie, jeszcze troszeczkę tutaj zostało. Dobra, Robson już tam jedzie, Robson już tam jedzie. Ja teraz pojadę za Tygrysem. Może się uda tak szybko tutaj nawrócić. Kurde, wcale nie jest to takie proste. Da się wyładować na dwie. No wiadomo, tylko nie wiem, czy nie będzie po prostu to bardziej czasochłonne niż gdyby jeździć, bo jednak ten dystans do przejechania jest bardzo krótki. Ale jak chcecie, to oczywiście róbcie, róbcie na dwie przyczepki. Spoko. Na razie lecimy na trzy kombajny. Ja już mam znowu 60%, więc całkiem, całkiem sporo. No, także tam się pięknie to wszystko dzieje. Wiecie co, może wskoczę sobie na chwilę do tej kamery do środka, pokażę wam, jak to ładnie wygląda, bo moim zdaniem wygląda to bardzo, bardzo fajnie. Akurat jest to pojazd, którym tu z tej perspektywy pierwszej osoby dobrze się jeździ. Mało jest takich maszyn, które mnie się podobają właśnie z tej perspektywy, ale to jest jedna z nich. Zobaczcie, 118 tysięcy już mamy rozdrobnionych, 118 tysięcy litrów rozdrobnionych buraków cukrowych. Oj, żeby skończyć to poletko, a co my tutaj potem zasiejemy? Aż się zastanawiam, co by tutaj można było w ogóle posiać, bo tak w sumie myślę, czy na przykład nie chcielibyśmy tutaj posiać sobie kukurydzy, żeby zrobić potem jakąś akcję na przykład z kiszonką na kolejną tutaj, na kolejną jesień, tak mi się wydaje. Soja, soja, soja. No soja też jest niegłupim pomysłem, myślę. Kukurydza jest fajna. Myślę, że na te 6 osób kiszonka to byłoby całkiem coś spoko.
Zobaczymy jeszcze. Natomiast no wiadomo, że będziemy potrzebować jeszcze soja droga. No droga, tylko że jest jej bardzo mało. Natomiast wiecie co, na pewno też byśmy może faktycznie ogarnęli tutaj jakieś zwierzątka. To też nie jest głupi pomysł, żeby zwierzątka ogarnąć. Zobaczcie, na 3 kombajny to nam naprawdę idzie to bardzo, bardzo szybko, a ja teraz w sumie pojadę, rozładuję się troszeczkę owce. Owce nie są głupie, owce to bardzo dobry pomysł. Już nawet mam pomysł, które pole można by było kupić pod owce, żeby było, wiecie co, troszeczkę... Już wam pokażę, które. Można by było kupić pole numer, chociaż nie do końca, bo to pole numer 35. Drogie, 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 chyba że sprzedamy to pole, czyli pole numer 10 i po prostu kupimy sobie inne. Może też tak zrobimy, zobaczymy, czas pokaże. Jak zbierzemy, to się zdecydujemy. Dobra, jadę odwieźć w takim razie te buraki szybciutko masejkiem, 22,5 tysiąca litrów. Po kogo? No nie po mnie, nie po mnie, bo akurat ja pojadę teraz odwieźć to. Pokażę wam przy okazji, jak to tam wygląda na farmie, co się tam zmienia. Pieniędzy 68 tysięcy, więc całkiem, całkiem fajnie. Robson ma 60%, Tygrys 75%, więc troszkę jeszcze mają miejsca, no ale oczywiście żniwa buraków na całego idealnie tutaj w październiku. W ogóle zobaczcie, że mamy deszcz w planach. Za kilka pewnie godzin, najpóźniej kilka godzin będzie tutaj padać. No a wtedy oczywiście żniwa to nie jest najlepszy pomysł. Dobra, pojadę sobie tutaj odwieźć. W ogóle się zastanawiam, czy coś rośnie na polu numer 35? Chyba nie, chyba że trawa. Kurczę. A jakby... Nie, bo tutaj mamy tylko dwa takie malutkie pola z trawą. To się nie za bardzo kalkuluje. Nie wiem, pomyślimy, co zrobić, bo oczywiście owieczki to jest chyba bardzo dobry pomysł tutaj na gospodarstwo. No ale to oczywiście melodia przyszłości. Lecę w takim razie w prawo. Zobaczmy. O kurde, jaki drift. Jaki drift, co się tutaj wydarzyło normalnie. Trolicz, fajnie, ekstra sobie to wygląda. No... Pięknie, tu mamy kolejną przyczepkę. Może spróbuję wyładować, wiesz co, żebyś miał bliżej. Może się tak uda. Może się tak uda te 22,5 tysiąca litrów. Ej, idzie, idzie, patrzcie, jak to szybko idzie. Dobra, jeszcze mi ziomeczek przyjechał tutaj, niechże on sobie odjedzie. Okej, no zaraz będziesz jechał do połowy mapy. No właśnie, dlatego ja ci tu wysypię trochę bliżej, te 20 tysięcy litrów. Zawsze to jedna przyczepka mniej będzie do robienia. Kurde, średnica zawracania tego zestawu też nie jest mała. W ogóle to jest jeszcze tutaj drugi zestaw do mielenia buraczków, także w sumie to jeszcze ktoś by mógł nam tu nawet pomóc. Wiecie co, tak w sumie to mogę zwiększyć. Gdyby ktoś tutaj jeszcze z naszej ekipy chciał dołączyć, To niech będzie taka opcja. Zobaczymy. Dobra, ja mogę porobić na rozdrabniaczu. No spoko, to też tam jest drugi rozdrabniacz. O, Niulko jesteś. Jesteś, jesteś. Ja tu teraz pojechałem odwieźć, ale już będę znowu będę musiał troszkę pokosić buraczków naszych. W sumie do rozdrabniacza też bym mógł sobie na chwilę wskoczyć, ale ostatnio byłem. Dobra, teraz porobię coś innego. Czekajcie, gdzie ja w ogóle pojechałem tutaj, bo jestem w jakimś, kurde, w jakimś dziwnym miejscu. A, pojechałem sobie nie tu, gdzie chciałem. Okej, Enix, co się wydarzyło? Ostatnio postawiłeś brzozę na środku drogi, a dzisiaj co wymyśliłeś ciekawego? Powiedz, świetnie wygląda. Właśnie, bo ja tam nie byłem na tym gospodarstwie, nie widziałem, co tam zrobiłeś, ale za chwilę przyjadę i ocenię i zobaczę. Dobra. 67 tysięcy euro, no pasuje troszkę też zarobić. Co wyście tam zrobili? Co wyście tam zrobili? Wiecie co? Normalnie aż się teleportuję i pójdę sobie ocenić, co tam się wydarzyło. Ach, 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 aż się z jednej strony się boję, a z drugiej strony się cieszę, że takie różne ciekawe rzeczy się tutaj dzieją. Czekajcie. To jest cukrownia, to już w sumie widzieliśmy. Cukrownia, cukrownia, cukrownia. No jest tam domek, dobra, idę zobaczyć, co tam Enix zrobił. O, widzę, że powstał płot. Widzę, że powstał płot, dobra, no to już jest coś. To już, nie, czekajcie, to nie jest płot, to jest kukurydza za drogą. Czemu ja to popatrzyłem jako płot? Dobra, nieistotne. Nieistotne. Aha, mamy tu kury. Zawsze coś, zawsze coś. Kury to kurczaczki zawsze fajne. Dobra, jest domek. Co wyście tam zrobili? Powiedzcie mi, co wyście tam zrobili? Dobra, jest domek. No i? Kury już były, tak, to wiem, że kury były, tak, były, stawialiśmy je. Natomiast powiedzcie mi, co się tutaj wydarzyło, że tak się śmiejecie z tego wszystkiego? Dom. No jest dom, no ale co z tym domem? Nie czaję, nie widzę. O co chodzi? No a to tak, no uważam, że bardzo fajnie postawione, <laughs> okej. Dobra, to widocznie nie widziałem. Zrobiłem tu przejazd, zarobiłem 25 tysięcy ze starego i usunąłem brzydkie krawężniki. Ekstra. Super, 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 dziękuję bardzo. No to my lecimy w takim razie dalej ze zbiorami buraków cukrowych. Okej, jak widzicie, naładowane do przyczepki już pełno. Robson jedzie, to ja się tutaj włożę od razu za nim. Okej, jak wam tam idzie mielenie tych buraków, bo to może być w sumie dość czasochłonne zajęcie. Natomiast Niulko, chyba nam trzeba jeszcze będzie tutaj transport. Będzie trzeba tutaj transport, bo ja już mam 26%, tam stoi jedna przyczepka, która jest pełna, a Robson, widzę, jest już tak na oko w 30-40% napełniony. Okej, no to zaraz, zaraz to my skończymy, już nie będzie trzeba więcej transportować.
Natomiast tak się zastanawiam, co my tutaj dalej będziemy robić. Musimy to wszystko sobie zaplanować, wymyślić, no bo popatrzcie, jakie gigantyczne maszyny, one będą też generować gigantyczne koszty, jeżeli byśmy chcieli je zostawić. Oczywiście nie zostawimy ich. Mahindra chyba już jest kupiona, albo i nie, nie wiem, czy ktoś ją kupował w końcu, czy nie. Natomiast Mahindra się nam bardzo przyda. Okej, no to jak nie mamy jeszcze Mahindry, to spoko, ogarniemy sobie Mahindrę potem. Ogarniemy sobie Mahindrę potem. Na razie jedziemy pod słońce, pod światło. Dobra, tam Robson jedzie, tam kolejna, dobra. Pod kogo tym razem? Ja mam 33%, a wy jak tam macie? Drifter, Tygrys ma 50, Robson 55. No to dobrze oszacowałem wtedy 30-40%, było pewnie koło 40. No to Nilko będziesz w stanie się załadować bez najmniejszego problemu na 100% tutaj. Dobra, Robson pojechał tam, no to ja pojadę sobie tutaj, nie będziemy sobie w tej chwili przeszkadzać. Drugi zestaw, jak widzicie, też jest pełny. Jeszcze sobie zobaczymy. Tak się zastanawiam w sumie, co by tutaj można było dalej zrobić. O pole 35, jakbyśmy tutaj zrobili sobie, albo w sumie może, ile to jest? 80 tysięcy? A w sumie nie potrzeba nam jakoś wielkich tych przestrzeni, to może nawet to pole numer 52 by nam wystarczyło. Ono nie jest drogie. Czy ktoś wytnie drzewo koło cukrowni NX? Wiesz co, no myślę, że najlepiej będzie jak sam wytniesz, bo wiesz, co tam możesz zrobić. Daję ci uprawnienie do ścinania drzewa, także wytnij sobie najlepiej tak jak ci będzie najbardziej pasować, żeby wiesz, wyglądało to dobrze. Aha, nie, to trolicz. Okej, sorry, <laughs> źle popatrzyłem. Trolicz, chcesz wyciąć drzewo koło cukrowni? Już ci nadam uprawnienie, to sobie pozbędziesz się tego drzewka. Czekajcie, tylko pojadę prosto. Dobra, gdzie jest trolicz? Tu jesteś, trolicz. A trolicz masz uprawnienie do wycinania, więc jest dobrze. 60% w kombajnie to 100% w naczepie. No właśnie, nawet w przyczepie tutaj. Wiele osób mi to zwracało uwagę właśnie, że mówię czasem przyczepa na naczepę, naczepę na przyczepę i tak dalej, i tak dalej. Więc mamy tutaj przyczepki. Oczywiście przyczepki są małe, natomiast zbiorniki w tych naszych pięknych, ogromnych maszynach są duże. Co myślę o tym silosie? Mówisz o tym silosie na zboże czy na co? Na Unii. Wiesz co? Chyba tam mamy zboże w środku, tak mi się wydaje. Jest załadowany. No właśnie, jeżeli jest załadowany, a co? Na co byś chciał go wymienić, powiedz? Na co byś chciał go tam wymienić? Na co byś go tam chciał wymienić? No bo... Aha, miejsce. W sumie można by się było go pozbyć. Można by się było pozbyć tego silosa, tylko nie pamiętam, ile my tam mamy litrów. Czekajcie, zobaczę, bo jak tam jest, nie wiem, 20-30 tysięcy litrów, A, 2000. To jak 2000 to spoko. Jak 2000 litrów to możecie sobie ogarnąć, nie wiem, zburzyć go cokolwiek, róbcie co chcecie. Nie ma problemu. Zobaczymy, jak to gospodarstwo będzie finalnie wyglądać. No, tam 2-3 tysiące to nie ma o czym mówić. Bałem się, że tam będzie, nie wiem, 30-50 tysięcy, ale w sumie skąd by się to miało wziąć? Dobre pytanie. Jest 8000 przyczepka tam dokładnie. Także spoko, ogarniemy sobie. Wiesz co? Nie, na pewno nie sprzedać, bo to jest jedzenie chyba jeszcze dla naszych kurek, więc sprzedać tego nie możemy, ale wyładować, a po prostu załaduj na przyczepkę i tyle. Po prostu załaduj na przyczepkę. Ja już wiem, pole numer 2 kupimy pod kątem naszych tutaj owiec, więc ciekawe, czy ja jestem w stanie sprzedane budynki. Im więcej pieniędzy nam zostanie, tym lepiej, dlatego że wtedy będziemy mogli od razu ogarnąć sobie owieczki. Ja tak sobie myślę, że będzie można zrobić fajną akcję z wycinką, właściwie z sianokosami, ale to oczywiście będziemy musieli zrobić już na to osobny odcinek. Kupimy sobie owieczki wtedy. Dobra, 123 tysiące, tylko ile pieniędzy nam się tutaj w ogóle przyda? Aha, teraz pojadę i znowu się rozładujemy z tygrysem. Czekajcie, muszę trochę, nie, trzeba się trochę cofnąć, bo tygrys tu przyjechał. Okej. Mam 65%, także najmniejszy silos. Wiesz co? Wow, zderzyliśmy się. Myślę, że nie. Myślę, że w ogóle silos nie będzie potrzebny. Możesz go po prostu zostawić, wyburzyć. Nie jest nam potrzebny najmniejszy silos. Potem się dopiero przyda. Chyba że pytasz o silos na kiszonkę. No to ten silos na kiszonkę, no nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. No będziemy robić kiszonkę, ale to dopiero za kilka miesięcy w grze, właściwie na następną jesień. Ten na kiszonkę byś zostawił. Okej, zostawiaj w takim razie. Chciałeś budować gospodarstwo u mnie, no to buduj. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Widzowie oceniają, widzowie oceniają. W ogóle dajcie znać w komentarzach, co myślicie na ten temat. Wbijajcie też na mój drugi kanał, jest podlinkowany w opisie, no i oczywiście na Discorda. Dobra. Coś jeszcze tutaj miałem sobie sprawdzić. Już wiem, kupimy pole numer 2. Ono będzie na sianko, albo można w sumie będzie zrobić tutaj kiszonkę. Wiecie co? Kupimy to pole. Ja już kupiłem pole, żeby was nie kusiło potem wydawać tych pieniędzy za bardzo, to kupiłem to pole. Kupiłem pole numer 2, bo zrobimy sobie w takim razie akcję potem albo z kiszonką, albo z czymś takim jeszcze pomyślimy, zobaczymy, tam na 3 osoby na pewno będzie można zrobić coś takiego. 72%, dobra, idzie, idzie, idzie. To już widzicie, mam pomysł jeszcze przed zimą, że można by było tutaj kiszonkę sobie zrobić i to takim niewielkim kosztem, bo przecież mamy silos na kiszonkę. Wystarczy przyczepkę ogarnąć i już będzie wszystko pięknie. Czemu nikt nie jedzie drugą przyczepką? Dobre pytanie. Czemu nikt nie jedzie drugą przyczepką? Na razie mamy chyba tylko jedną osobę od transportu. Mam 76%, jak widzicie.
Okej. Oj, tam Robson jeszcze jedzie. Czekajcie, muszę tutaj zawrócić sobie spokojnie. Okej, spoko, poszło. Także poletko już kupiłem, zostały 23 tysiące, więc w ogóle nie zostało za dużo tych pieniędzy. Tu będzie trzeba jeszcze zrobić jakąś akcję wycinkę, żeby zarobić trochę hajsu. Też się zastanawiam kiedy, bo już mamy w sumie październik, więc cena za... Już wam pokażę, gdzie to jest za te zrębki, za wióry się to nazywa, gdzie to jest, gdzie to jest, gdzie to jest. Są. Cena za wióry, jak widzicie, no nie jest jeszcze jakaś wybitnie wysoka. Na razie ona jest dopiero w połowie. Może być dwa razy wyższa, więc jeszcze będziemy się musieli chwilę wstrzymać właśnie z robieniem wiórów. Muszę aż sprawdzić, jak się to robi. Odmienia? No dobra, 86%. 86% już mamy. Całkiem, całkiem spoko. O, tygrys przyjechał. Tygrys mnie chce doładować? <laughs> Chyba tak. Chyba tak, chyba tak. Patrzcie, przyjechał się do mnie rozładować. No widzicie? DLC ze strony współpracuje z płytą. Wydaje mi się, że tak, ale nie jestem w stanie sobie... Nie dam sobie ręki uciąć. Dobra, ja mam 100%, także ktoś mnie będzie musiał... W połowie cukrownia zapełniona. Spoko, damy radę. Jak w połowie, to jeszcze nie jest źle. Natomiast ja się muszę rozładować. Ja mam 100%, więc wiecie co zrobię? Po prostu <laughs> na chama pojadę w takim razie tym pojazdem. O, tam fajnie na czacie już wszystko jest opisane, jak to wygląda. Po prostu pojadę się rozładować w takim razie tą ogromną, o kurde, ja się tu nie zmieszczę przed tym Citroenem. Pojadę sobie tutaj rozładować się po prostu do mojej cukrowni, no i znowu będzie 45 tysięcy litrów pojemności. Dobrze, więc tu będziemy musieli jeszcze poczekać z tymi wiórami pewnie do jakiejś jesieni, no ale sianokosy będzie można zrobić wcześniej, żeby już ogarnąć całą tą resztę. Może kiszonkę byśmy sobie zrobili. Dobra. Zobaczmy w takim razie jeszcze, jak tam w ogóle to wszystko się prezentuje. Dobra, Unia Silos jest już, jak widzicie, zburzony. Okej, jaką literę bardziej lubisz? T czy Q? Nie wiem. W ogóle co to za... Jaka to jest różnica, bo nawet nie wiem. Dobra, ja spróbuję rozładować, wiecie co, w tym miejscu. O, tutaj będę się rozładowywał. No to wybieram Q. To wybieram Q w takim razie. Trolicz będziesz miał łatwiej trolicz. W ogóle mogę ci tak doradzić, że nie musisz przechylać do pozycji pionowej. Jak nawet masz w poziomie, to i tak będziesz w stanie sobie mielić. Także w tej pozycji też możesz mielić, tylko musisz podjechać nad ten znacznik, nad trigger i będzie git. Tylko chyba musi być to delikatnie w powietrzu, tak minimalnie do góry i wtedy to będzie nie tak, tylko do góry całego tura. O i teraz. Ile tego? No jest tego trochę, powiem wam, naprawdę. Mamy tego naprawdę bardzo dużo. Jak widzicie, jeszcze tego tutaj trochę zostało. No ale lecimy na 3 kombajny, więc no trudno, żeby było inaczej. Zobaczcie, ile tego będzie. Znowu wyjdzie długi odcinek, jak widzicie, z koszenia buraków.
Ze zbierania buraków, właśnie, bo to cały czas, czemu ja mówię cały czas koszeniem? Jak to jest zbieranie, ja już z przyzwyczajenia tak muszę w ogóle pojechać inaczej, muszę w ogóle pojechać inaczej, ale dobra, już wam daruję te buraki, drodzy widzowie, w kolejnych odcinkach będziemy sobie robić inne rzeczy. Można timelapsa wrzucić, no nie za bardzo damy radę zrobić timelapsa, dlatego że ja tu gadam w tej chwili, a to też się nagrywa. Natomiast timelapsa to możemy wrzucić na angielski kanał potem z tego. O, też można będzie tak zrobić, że po prostu jak ktoś nie będzie chciał oglądać tych naszych, nie wiem, 30-40 minut, to będzie mógł potem obejrzeć timelapsa na angielskim kanale. O, w końcu koniec tych buraków. No, na początku myślałem, że fajnie, buraczki, super, zrobimy, przejedzie się to 20 razy, szybko będzie ekstra, a tu się okazuje, no tak, Tygrys oczywiście musi teraz, tak, drifter, kaskader, drifter, no zderzy się ze mną? Nie, myślałem, że się zderzy. Natomiast jak widzicie, sytuacja wygląda tak, że tych buraków jest niesamowicie dużo i przyznam szczerze, trochę nas te buraki chyba przerosły. To jest za duże pole na buraki na tyle osób. Tutaj można będzie się bawić z burakami, wiecie co, jakbyśmy mieli, nie wiem, 5 razy więcej czasu i więcej jeszcze ludzi. Oczywiście z ludźmi to nie jest problem, jeżeli ktoś tam, często też pytacie mnie właśnie, jak dołączyć tutaj do tej serii, odpowiedź jest na Discordzie w regulaminie, więc przeczytajcie sobie, tam jest wszystko właśnie wyjaśnione. Dobra, ale daruję wam już, następny odcinek musi być trochę krótszy, już kończymy w takim razie z tymi burakami, niedużo zostało. Robson chyba tam już po lewej stronie, no właśnie, Robson już prawie, prawie, prawie skończył, więc następnym razem zrobimy sobie jakieś inne rzeczy. Podejrzewam, że jeszcze to mielenie buraków będzie, ale może już niekoniecznie na wizji. Dobra, zobaczmy, czy ja jestem w stanie wziąć kredyt. Nie, nie jestem w stanie wziąć kredytu, a szkoda, bo miałem ochotę znowu się troszkę zadłużyć. O, 20 tysięcy niecałe. NX, czy coś jeszcze budujesz? Tak z ciekawości zapytam. Dlatego, że jeszcze się zastanawiam, czy nas będzie stać na wypożyczenie potem maszyn do zrobienia kiszonki. Tak się zastanawiam. Kiszonki z trawy oczywiście. Na tamtym nowym poletku. Tak się zastanawiam też, co zrobić z tym konkretnym polem, ponieważ ogólnie masz super spota na owieczki, ale wtedy silos na kiszonkę musi zniknąć. Moim zdaniem zrobimy te żniwa kukurydzy, a potem sprzedać. Wiesz co? Owieczki na pewno będą wcześniej. Owieczki będą wcześniej, dlatego że owce mogą być zimą. Owce mogłyby być w takim razie już. Owce mogłyby być już. W takim razie mam pomysł. My sprzedamy to pole, które tutaj mamy. Tak, stoję, stoję, spoko. Sprzedamy to pole, na którym robimy teraz tutaj akcję z burakami i za te pieniądze możemy kupić owieczki Owce mogą nawet siano jeść, nawet siano, nawet trawę mogą jeść. Mahindrę. Mahindrę mogą jeść? Owce mogą jeść Mahindrę? Tak to zabrzmiało. Spoko, dobra, to ogarniemy sobie w takim razie, trawa to jest normalnie. No, więc trawę sobie zrobimy, wrzucimy w takim razie trawę do owiec, to już wiemy, co będzie w najbliższym odcinku w takim razie. A gdzie jest ten trzeci kombajn? Gdzie jest ten trzeci kombajn do buraków, bo już nam zostało mało. Dobra, tygrys jedzie. To już wiemy, co zrobimy w następnym odcinku. Będziesz NX mógł wybudować w takim razie to, co tam chciałeś, czyli owieczki i tak dalej. To w takim razie możesz się pozbyć. Możesz się pozbyć śmiało tego silosa na kiszonkę. Nie ma żadnego problemu, pozbądź się go. Tylko spróbuj wybudować silos na kiszonkę po prostu gdzieś w innym miejscu, żeby on ładnie wyglądał. No bo to nam będzie bardziej tutaj potrzebne. Ile w ogóle dostaniemy za to pieniędzy? Oto jest pytanie. Ile dostaniemy? O, mogę pożyczyć więcej pieniędzy, ale fajnie. Ale fajnie, dodatkowe 50 tysięcy mogłem pożyczyć. Nie wiem zupełnie dlaczego, ale skoro dała tutaj gra taki prezent, no to oczywiście trzeba z tego skorzystać. Dobrze, na pole tamto jest kupione, tu się gospodarstwo ładnie buduje, więc ekstra. To pole jest warte ponad 300 tysięcy, więc bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Im więcej masz ziemi, tym większe limity. O! O, to nawet nie wiedziałem. To nawet nie wiedziałem, że tak właśnie można sobie zrobić, bo w sumie można będzie kupić teren na kredyt, wziąć kredyt i potem sprzedać teren. O, już mam kolejny, kolejny, kolejny pomysł na odcinek. Widzicie? Nawet nie wiedziałem o tym. Dobra, no to będzie trzeba to w takim razie kiedyś ogarnąć w jakimś osobnym materiale. O, tygrys przyjechał. Dobra, to ile nam tu jeszcze zostało? I po dwa przejazdy? Nie więcej. Nie więcej, nie więcej. Na szczęście, na szczęście, na szczęście niedużo już tego zostało. Dobra, będziemy gonić Robsona w takim razie. 10 tysięcy litrów. Połowę przyczepki będę w stanie teraz komuś zapełnić. Pewnie Niulko przyjedzie. Hop. Dobra. Okej. Jeszcze trochę w lewo i jedziemy. I jedziemy, jedziemy, jedziemy w takim razie. No dobrze. No dobrze. Daj mi z paręnaście minut. Spoko, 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 spoko. Wiesz co, Niulko, myślę, że został ci maksymalnie dwa transporty ci zostały. Na pewno nie więcej. Na pewno nie więcej ci zostało, bo tutaj ja już mam no, połowę przyczepki, Robson pewnie też i już naprawdę kończymy. Mamy ostatnie, ostatnie przejazdy już, więc jest wreszcie, wreszcie, wreszcie będziemy mogli kończyć ten odcinek. Dziękuję wam, drodzy widzowie. Wrzucajcie łapeczki w górę. No i oczywiście do zobaczenia w kolejnych materiałach. Pewnie już skończymy sobie to poza odcinkiem. Już nie będę was nudził tym wszystkim i zaproszę najprawdopodobniej za tydzień na kolejny materiał, w którym będziemy sobie robić kolejne rzeczy tutaj na mapce Ojbejro. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!